Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. I czego mogę zrobić coś fajnego, jak drut pod ręką mam.
What the fuck?
A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hopsasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma. Siemaneczko, dzisiaj Sebix Hot. Szybka wymiana maseczki. <laughs> Znowu jest miejsce, kurwa, do napisów. <laughs> Jakby ktoś chciał. Zmieniamy maseczkę. Cyk fuch. <laughs> I będzie można dziureczkę wyciąć. O, koło, koło pasowe mi przyszło, kurwa. <laughs> Jakie wielkie, ja pierdolę. Diaksem się tu utnie w razie czego. Można regulację mieć. Wolniejsze obroty i szybsze. <laughs> Bardzo kurwa dobry plan. Maseczka, proszę was, taka trochę wgnieciona. Nie wiem, czy to <laughs> w transporcie ktoś zajebał, czy co. Tutaj też taka rycha. To nieważne. A, i tu róg jest taki przy, przywalony trochę. To nieważne, patrzcie, jaki znaczek nowy. <laughs> Dobrze jest. Montuj pan. Oczywiście samemu, bardzo prosty sposób <laughs> wymiany. Kunolisy podgryzały te rureczki. A widzę, w tej nowej masce jest <laughs> zestaw rureczek, więc nie trzeba będzie naprawiać. O. A, to, to, to jest tak tylko. Dobra. <laughs> Można, można zdejmować. Dawaj. Żebyś pierdolił. Dobrze jest. Szybka wymiana, szybka. Nie wiem, czemu ta jest taka ciężka. <laughs> Moja jest taka letka, a ta jest ciężka. Szpachli tyle najebały? Kiczort. Ze dwa razy cięższa od mojej. Ta wykładzina tak kurwa daje? Nie, tam nic nie ma pod spodem. Nie wiem, dlaczego taka ciężka jest. Musiała być już regenerowana parę razy. O, kurwa. Hops. Hops.
I hops. I tutaj trzeba na śrubeczkę. I na śrubeczkę. O. <laughs> Kurwa. Fachowa ręka. O, złapałem nawet. Gwincik. Luksus. Dobra, z jednej strony jest. Się kurwa zamyka. To teraz tej daj pan. Tak i w tą. Główką odepchnij troszkę. O. I o. Kurwa. O. Kurwa. A, nie w tą stronę założyłem. Tu majster tylko podokręca. I po robocie. Czy to trzeba regulować coś? Góra, dół, coś, to się rusza, czy jak? Żeby jej nie zatrzasnąć, bo ona nie ma otwierania, urwane jest. <laughs> Czemu to wypada, kurwa? Coś się przycięło chyba. Wszystko rdzewieje. Krzywo coś tutaj się zrobiło. Dupie z tym. Kręcaj pan. Pokaż pan, jak się spasowało. O kurwa, co tam się dzieje? Przewód chyba. Tak? Ale dziwnie wygląda. Dobrze jest. Ej, co z tą wycieraczką się stało?
No to ja robiłem.
No i robota zrobiona. Luks. <laughs> Luks, kurwa. Tą maseczkę się weźmie tam do garażu. Nie mogę zatrzasnąć, bo to jest urwany zaczep. I potem bym nie otworzył tego. Tu jest upierdolone. Ciężka maska musi nieźle szpachli <laughs> mieć na sobie. <laughs> Albo tyle warstw farby. Dobra. Zrobiony, kurwa, zrobiony. Git malina, do następnego strzałeczka. Cześć. Dobra, dawaj pan. Połóż pan jedną na drugą. O kurwa.
<laughs> Się zarysowało. Dobrze.